Oto miejsce kierowcy w pojeździe. Na środku deski rozdzielczej znajduje się specjalny ekran systemu multimediów MediaNav. Jest to kolorowy ekran dotykowy o przekątnej 7 cali. Są w nim dostępne funkcje, takie jak nawigacja, radio i kamera cofania. Można także podłączyć telefon i obsługiwać go za pomocą interfejsu Android Auto lub Apple CarPlay. Poniżej tego ekranu znajduje się kilka przycisków. Te służą do sterowania szybami elektrycznymi. Ten blokuje i odblokowuje drzwi, ten steruje światłami awaryjnymi. Natomiast ten włącza energooszczędny tryb Eco. Te elementy służą do sterowania klimatyzacją. Poniżej, w schowku o pojemności 1,6 litra można położyć i naładować smartfon przy użyciu gniazda 12 V. Za pomocą tego przycisku można włączać lub wyłączać ogranicznik prędkości. Ten służy wyłączenia kontroli trakcji, a ten do włączania-wyłączania funkcji lokalizacji pojazdu. To pokrętło umożliwia wybór biegu pojazdu. Na kierownicy znajdują się przyciski dostępu do funkcji przydatnych podczas jazdy, dzięki czemu kierowca nie musi odrywać wzroku od drogi. Po lewej stronie kierownicy znajdują się przyciski sterujące ogranicznikiem prędkości, a po prawej stronie umieszczony został przycisk sterowania głosem. Po lewej stronie za kierownicą znajduje się przełącznik do sterowania wszystkimi światłami pojazdu. Drugi przełącznik po prawej stronie służy do sterowania wycieraczkami z przodu, z tyłu oraz spryskiwaczami. Przed tobą, za kierownicą, znajduje się tablica wskaźników pojazdu. Zapewnia ona w czasie rzeczywistym wszystkie informacje potrzebne podczas jazdy. Składa się ona z trzech części: ekranu centralnego i dwóch obszarów po bokach. Na ekranie centralnym wyświetlane są następujące informacje: odczyt prędkościomierza, poziom naładowania akumulatora trakcyjnego, całkowity przebieg oraz pozostały zasięg. W obszarze po lewej stronie znajduje się licznik zużycia energii. Ułatwia to zarządzanie zasięgiem jazdy na akumulatorze trakcyjnym.
Strefa zielona wskazuje, że pojazd pracuje w trybie odzyskiwania energii. Strefa biała wskazuje, że pojazd pracuje przy zalecanym poziomie zużycia energii. A strefa czerwona wskazuje, że pojazd zużywa dużo energii. W tej strefie znajduje się wskaźnik wybranego biegu.
R, N, D.
Tablica wskaźników informuje o stanie technicznym pojazdu i ostrzega o ewentualnych problemach za pomocą lampek kontrolnych. Jeżeli zapali się czerwona lampka kontrolna, należy zatrzymać pojazd tak szybko, jak pozwalają na to warunki drogowe. Zapalenie się pomarańczowej lampki kontrolnej wymaga podjęcia działań przez użytkownika lub przedstawiciela marki. Na desce rozdzielczej, w pobliżu i po lewej stronie kierownicy, znajdują się przełącznik do regulacji elektrycznych lusterek, opcja blokada elektrycznych szyb tylnych oraz wyłącznik asystenta parkowania. Poniżej znajdują się elementy sterujące do regulacji wysokości wiązki światła reflektorów. I na koniec element zwalniający pokrywę komory silnika oraz element zwalniający pokrywę gniazda ładowania elektrycznego są umieszczone pod kolumną kierownicy.